Dzień dobry. Nostalgia to bardzo silny narkotyk. Jest to tak silny narkotyk, że gra z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nazwana U F O pięćdziesiąt, jest wzorowana na grach retro z lat osiemdziesiątych i została nominowana do złotego joysticka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ale jak dobra jest to gra, jak ładnie wygląda i jak bardzo działa na moją nostalgię, będę dzisiaj używał palety, której użyli w tej grze. U F O pięćdziesiąt to ogółem jest wyselekcjonowana retro konsola pięćdziesięciu gier, które nie dostały się do produkcji i teraz wyszły na świat. Każdy człowiek może znaleźć sobie co chce. Są platformówki, jest tam jedna wyścigowa, są jakieś strategiczne, można grać w versus przeciwko innym, można grać w koopie, wszystko można tam znaleźć i mam nadzieję, że z paletu trzydziestu dwóch kolorów my też coś znajdziemy dla siebie. Czy użyję wszystkich trzydziestu dwóch kolorów naraz w jednym obrazku? Nie mam pojęcia. Game Awards są słabe, jak nie wygrywają gry, których nie lubię. Uhu. <laughs> Tak samo jak z głosowaniem w Minecrafcie. Głosowanie w Minecraft nie jest fajne, dopóki mój mob nie wygrywa. Dobra, co chcemy zobaczyć? Ty, a może kraba narysujemy, tak jak napisałeś wcześniej. Pomarańczowy czy fioletowy? Chcemy zrobić agresywnego kraba. No to zróbmy sobie jakiegoś agresywnego kraba. Tak jak ten wampirzy krab jest. Tak jak ten motherfucker. To takiego zrobimy i on będzie agresywny. Najpierw zróbmy jego korpus. Jak zrobić, żeby on wyglądał jak zły? O tak, nie. Tak. Nie. Zrobimy wielkie krabie łapy. Kraby są super. Uwielbiam to, jak chodzą bokiem. Chciałbym mieszkać w miejscu, gdzie mógłbym przez przypadek znaleźć kraba. Patrzcie, kraba znalazłem. On taki gniewny, pianą wypluł. <laughs> Ten gościu jest buff. To wygląda jak dobry start dla kraba i teraz możemy się bawić w kolorowanko. Niebieski na korpusie, fioletowy na rączkach. Podoba mi się i będzie wyglądać to trochę jak z gry, że trzeba strzelać w łapy. Lubię grać w gry, ale nazwanie mnie graczem to obelga. Po części tak. Gracze nie reprezentują czasami <laughs> sobą dobrej części internetu. Ja ogółem nie mam nic do zarzucenia e, wszystkim graczom, tylko niektórym, bo uwielbiam gry. Nie chcę być, nazwijmy to, grasistą, że wrzucam wszystkich graczy do jednego wora. Są gracze, którzy wiedzą, co robią i mogliby przestać po prostu. No, uwielbiam Minecrafta, ale za nic w świecie nie chciałbym do żadnego community z Minecrafta. No, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie mówię tego z chęci uprzykrzenia życia graczom, tylko z obawy, z tego, gdzie jako gracze zmierzamy. Ta paleta przypomina mi rozjechanego jeża na drodze. Słucham? Tu zróbmy gradient. O, to może nieźle wchodzić tu. Brakuje mi jeszcze jakiegoś jednego koloru tutaj, wiecie? Trochę wygląda jakby, jakby coś widział ten krab. Ten krab wygląda sweet. On sweet, on sweet, on sweet. Tylko damy tu cień, bo tu na pewno będzie cień, tu będzie cień. Tutaj troszeczkę rozmiękczymy go, ale tylko tyci, tyci. O, często takie żywe kolory mają stworzenia trujące jako ostrzeżenie. Te kraby są mocno agresywne. One mają te kolory nie dlatego, że są trujące, tylko ostrzegają, że nie podchodź do mnie, szmaciarzu, bo cię rozwalę. One są agresywne i wiem, że one są chyba też kanibalistyczne. Where Pincher and Crusher Crab. One tylko szczypią. To to za słownictwo. Normalnie są kraby, które mają jeden duży, taki wielki szczypiec i taki mały. Ten duży szczypiec służy do tego, żeby zgniatał, a mały szczypiec służy do tego, żeby szczypał i wciągał rzeczy do, do ust. Zrób tło jak w teledysku Crab Rave palemki. Pum, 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 pum. Zrobimy parę palemek. Co wy na to? Krab. Skaczący pociąg. Skaczący pociąg brzmi spoko. Żabę malarza też brzmi spoko. Podoba mi się skaczący pociąg. Mamy abstrakcyjny pagórek, tory, które jadą trochę tak i nagle tutaj by się powiększały. I wtedy ten pociąg by był w powietrzu tu. Może to byłby żabi pociąg. Żabociąg? Mmm, żaciąg. Ty stary, żaciągnij się. Robię to. Był ten koci autobus, to teraz jest żabi pociąg. Najpierw musimy zrobić łapkę. Jak normalnie światła mają pociągi tutaj, to chcemy może te oczy przesunąć, żeby były tu. I na przykład wtedy zrobić taki kształt pociągu tu. Kot się zrobił. Nie ma zielonych kotów. Narzekasz za dużo. Jedz kanapkę i się cicho. <laughs> Smacznego. A teraz musisz podziękować. Teraz możesz powiedzieć.
Nie mogę, bo jem.
Możesz. Żebyście sobie nie mówili, że to wygląda jak kot. Robię wielki jęzor z przodu. Koty nie mają tak długich jęzorów. Czym jest paliwo do tej żaby? A czym jest paliwo do ciebie? Albo paliwo do normalnej żaby. Dasz jej jeść i sobie pobiega. Dla mnie paliwem jest dobre samopoczucie i to wszystko. Spróbuj sobie nakarmić brzuch samopoczuciem dobrym. Ale jeśli to zrobisz, to mi powiedz, jak się kasuje bilety w takim żabciągu. Wydaje mi się, że pewnie jest konduktor w środku. Albo nie ma. Może musisz dać muchę tej żabie przed wejściem do pociągu. Może to jest tak, na przykład na Węgrzech tak było, że nie wpuszczają ciebie do pociągu lub autobusu bez ówczesnego pokazania biletu. I może biletem są muchy. Większość kanarów straciłaby pracę. Czy ktoś w ogóle widzi kanary? Ja widziałem kanara, który nosił jeansosztrux. To, to, to dobrze. A dokąd ona hopsa? Szczecin Główny, I guess. Idę na parę minut, bo muszę zamknąć starych. <laughs> Starych strych! <laughs> <laughs> O. I teraz możemy nakreślić ziemię. To wygląda trochę dziwnie. Będę szczery sam ze sobą. Nie do końca podoba mi się, jak to wygląda. Dobra, tu zróbmy żwir. Troszkę innego koloru będzie. Krzaczorki będą tu się dopiero zaczynać. Podoba mi się, ten rysunek jest trochę surrealistyczny, co sobie cenię. No, nie, wydaje mi się, jakby ciężko było coś przeczytać z tego. <laughs> Ale niech będzie. To jest nasz żabociąg. Narysuj planetę obcych widzianą z kosmosu. No, możemy zrobić planetę obcych. To mogłoby być dziwną planetą obcych. Orange. Na tej planecie są pociągi żaby i wielkie kraby. To jest za jasny, to jest za ciemny. Zbyt wodnisty. Fioletowy. Mars. Tu najgrubszy moment tej rzeki, krateru, cokolwiek chcę zrobić, nie wiem. Powinien znajdować się tu. Troszkę wygląda jak piłka tenisowa, jak patrzę na to. I zrobię tutaj taką szarą strefę. Może to jest, nie wiem, fioletowa rzeka czegoś. To jest jakieś gigantyczne miasto. Kosmiczny mecz? <laughs> A co jak z punktu widzenia bakterii to planeta, a tak naprawdę to piłka do kosza i cywilizacja stworzyła się z potu sportowców? <laughs> Może być. Zrobimy, że to wygląda jak pleśń. Nigdy wcześniej pleśni nie rysowałem. Ogółem takie grzyby z bliska przez mikroskop to bardzo fajne. Ale tak jak na przykład dotknie się pleśń, to yy, yy. Pleśń w sumie wygląda trochę jak cywilizacja. Może dlatego nazywa się to kultura. Myśleliście, że kultura ludzka to może być pleśń ziemi? Tu mamy z tyłu kosz. Poróbmy sobie parę gwiazd. Co sądzicie o naszej planetarnej koszykówce? Podoba się wam? Co my chcemy narysować? Może ślimaka zrobimy? Odwalimy sobie ślimaka. Ona się jakoś zawija tak. Może tu? Ale ślimaki potrafią być takimi wielkimi bydlakami. Tak jak już mówiłem kiedyś, kółka z Minecrafta się przydały. Teraz umiem robić skorupy ślimaków. Jakbyśmy go w tą stronę zrobili. W ogóle o co chodzi? Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Dam ci sera na pierogi. Przecież ślimaki nie lubią sera. I czemu akurat od kapusty będzie tłusty? Kiedy głównie jedzą liście. Nie rozumiem. Sobie zawijamy.
Nie podoba mi się ta skorupa cały czas. Muszę przyjąć to, że nie będzie idealnie. Jak Bob Ross. Dokładnie tak, jak Bob Ross mówił. Wszyscy jesteśmy jednym małym przypadkiem. <laughs> Nie, ja, ja, ja nie, nie podoba mi się to. A, dobra, zróbmy, że tu będzie po prostu trochę się w niektórych miejscach ściemniać na górze, ale większość cienia będzie po tej stronie. Robisz Gacusia? O, to może być Gacuś! Nawet nie pomyślałem o tym, że to są kolory jego muszli. Miau. Ten ślimak jest anatomicznie niepoprawny. Ślimaki nie mają kręconej muszli po lewej stronie. Czemu nie mają po lewej stronie? Nie mogą mieć po lewej stronie? Był jeden, nazwali go Jeremy i wrzucili do muzeum. No to to jest kuzyn Jeremiego. Gacuś. Nie podoba mi się ten kolor. Ten też nie. Ten może. Nie wiem, który dać. To jest ślimak, ślimak Kamil, klasyczne imię dla ślimaka. Rozjechany jeż albo multipla. Jak już samochód, to bym zrobił Miatę dla Piotrka. Możemy zrobić dla niego Miatę, co wy na to? Ale czy jak zrobisz Miatę, to cię nie opuści? Może właśnie dlatego, że zrobiłem Miatę, to będzie zadowolony i będzie dłużej siedział tu. Jak ktoś zasłuży w jakiś sposób, albo ładnie się spyta, to prośba może zostać wysłuchana, ale proszę nie spamować. Dzień siedemdziesiąty ósmy proszenia Paskala o rysowanie stópek? How about no? Nope. To będę czekać na rozjechanego jeża. Rozjechanego jeża też nie będę robić. Czy to Zygzak McQueen? Nie, to jedna z sióstr, co lubiły Zygzaka. To jest najgorsze. Jak bardzo chciałbym umieć rysować samochody, tak jakoś ciężko mi się ich uczy. Marek Marucha bez postać. Debil zielony. <laughs> Ale jakiego wąsa miał. Marek Marucha to jest bardzo dobrze zrobiona postać, bo chce się ją nienawidzić. Teraz możemy zrobić to, co jest najważniejsze w Miacie. Te małe skurczybyki. Zrobimy koło, patrzcie na to. Koło z Minecrafta. Raz, dwa, trzy, cztery. Do tego dwa, do tego jeden, do tego dwa, do tego raz, dwa, trzy, cztery, dwa, jeden, dwa, cztery. Bum. I widzicie? Easy. I mamy koło, które jest za małe. To musimy powiększyć. Jak Zgredek dostanie swoją Miatę i ucieknie. Czemu wszyscy podejrzewacie, że od razu ucieknie? Widzicie tylko najgorsze. Wy mówicie, że Zgredek uciekł, a Zgredek był wolny i świadomą decyzję podjął, by się poświęcić dla tego, kto go uwolnił. Nie, <laughs> nie mogę przez... Nie, nie. Najchętniej bym to wszystko przerysował. Zrobimy to jeszcze raz. Zróbmy, że będzie to płaskie. Podejdźmy do tego w prostszy sposób. O, tu. O, patrzcie. I teraz jest happy. O, tu, tu. Zaraz mi ego wybuchnie, że potrafi samochody rysować. Ta opona będzie wyglądać, jakby miała trochę głębi. Nie jest za duże koło w tym momencie? Jak sobie zmniejszymy. Tu. Trzeba mieć specjalny mózg, żeby te auta umieć rysować. To, to cholera geniusza trzeba. Albo Jakiejś formy nieokreślonego autyzmu. <laughs> There is no in between. Jak ktoś się dowie, jak to robią, to nie wiem, wyślijcie mi maila. Uuu, to jest ładny cień. O jest. O jest. A jeszcze trzeba zrobić lusterko tutaj. O, tu, tu. I zrobimy jeszcze jedną rzecz. Tu, tu. Plażowa Miata. Chyba udało nam się zrobić miatę. Magnetofon. Chcemy kwadratowy magnetofon, to nie? Boombox tak zwany. Ja mam w głowie taki zaokrąglony albo takie radyjko, co w kiosku było. Spójrzcie na to. Bez żadnego kontekstu. Okrągłe czy kwadratowe? Chcemy okrągłe czy kwadratowe? Okrągłe czy kwadratowe? Potrzebuję chociaż jednej odpowiedzi. Okrągłe czy kwadratowe? Square! Square! Czy kółko? Okrąglak. One tak idą tu. To wygląda, jakby to radyjko miało szczenę gigaczada. O, i teraz jest tak okrągło. Jest takie jajo. I to, czego pragniemy. Wszyscy w życiu pragniemy jednej rzeczy. Jajo. Tutaj mamy coś, tu mamy coś. Ale dziwne te kształty są. Dwa guziczki. Ale wygląda jak mucha, co nie? To jest pierwsze, co widzę. To, to że to wygląda jak mucha. W sumie to w tym momencie to nawet nie jest magnetofon, tak jak rysujemy, bo mieliśmy magnetofon narysować, a to jest na płyty. A płyty się laserem, a nie magnesem odpalało. Zdarza się. Magnetofon, gramofon blisko. Jeden wielki fon. Telefon też blisko. <laughs> Tu troszkę światła damy. Tutaj, tutaj też. Jakoś dziwnie wygodnie mi się rysuje e, sprzęty A G D. O, patrzcie jaka mucha. Przepiękna mucha. Leci mucha w mucholocie. I co robi mucha w mucholocie? Zmusza innych do słuchania? Chyba każdy taki sprzęcior miał lub znał kogoś, kto miał. W pewnym momencie te radioodtwarzacze były równie popularne co M P trzy. Miało to bardzo wpływowy aspekt na naszą kulturę słuchania muzyki. Ułatwiło to też słuchanie muzyki w radiu przede wszystkim i to, że płyty można było zrobić, że to było wszystko w jednym. Pomimo że nie jestem super fanem jajofonu, to nie będę mówić złych rzeczy o nim, kiedy wiem, że jednak dobre rzeczy też zrobił jajofon. O, o! Ty, a jak, o! Jak zrobimy, że to jest w takie kratki, to wiecie, co emulujemy trochę? Obrus. Ale mamy serwetę. <laughs> Jak to polsko wygląda. To aż dziwne. Dobra, pięknie.
Kot w czapce urodzinowej. O, to jest cute. Jakiego koloru chcemy kotka? Może zróbmy Voida. Może zróbmy czarnego kotka, takiego kompletnie czarnego. Z żółtymi oczkami. Tu jest jedna łapka, tu jest druga łapka. I one mają ze trzy piksele, może cztery bym dał. Na razie dziwnie to wygląda, ale cicho. Będzie miał jedno takie uszko w bok. <laughs> O, tak jest uroczy. A tak jest szalony. Pamiętajcie, jeśli coś jest czarne, nie używajcie tylko czarnego. Można używać wielu różnych kolorów. Jaką czapeczkę chcemy mu dać? Pomarańczową? Teraz wygląda, jakby miał irokeza. O, o, takie kropeczki. O, tak, teraz wygląda urodzinowo. Będzie miał drugą czapeczkę na ogonku. <laughs> Tu troszkę fioletowego damy, tu troszkę fioletowego damy, ale tak nieznacznie. Dzwoneczek chcemy mu dać? Dobra. Jakieś jeszcze fajne tło mu zrobimy. Tak, tak zrobimy. Jakiś prezencik? Możemy mu zrobić mały prezencik. I ma prezencik. Nice. Taki niewielki rysuneczek. Kotek w czapce urodzinowej. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz. Ja jestem Paskal, a to był zaszczyt. Do widzenia.